Tak? Zawsze w pozycji zakrocznej pośladek dużo mocniej nam się odpala do pracy, choćby ze względu na to, że jest to stabilizator naszego biodra. No i teraz takim ćwiczeniem, które od razu pewnie przychodzi Wam i mi na myśl, jest to klasyczny wykrok, tak? Czyli przysiad wykonywany, można powiedzieć, jednonóż. No jednak czy tylko? Nie do końca. Można również tej pozycji zakrocznej użyć w innych ćwiczeniach, takich mniej oczywistych. A teraz możemy na przykład podnosić coś w pozycji zakrocznej, na przykład wykonując martwy ciąg. Ja Wam to pokażę na przykładzie martwego ciągu z kettlebell, ponieważ no, taki sprzęt mam i to najłatwiej będzie mi tutaj pokazać. Możecie również użyć tej pozycji zakrocznej w momencie, gdy macie na siłowni sztangę tak zwaną trap bar, czy sztangę pułapkę, taką, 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 taką heksagonalną, tak, gdzie się wchodzi w środek i tam również też fajnie się ta pozycja sprawdzi. No i teraz tutaj jedna noga jest, jakby można powiedzieć, z przodu, druga noga jest z tyłu. Też nie przesadzajcie z tym wykrokiem, to nie może być jakaś taka rozjechana pozycja. Ja zawsze mówię tak, że palce powinny być gdzieś mniej więcej na wysokości naszej pięty. Tak, i taka pozycja w zupełności już wystarczy. No i teraz tutaj naszym zadaniem głównie będzie pchanie tą przednią nogą w ziemię. No i zobaczycie, że jak sobie użyjecie właśnie pozycji zakrocznej, no to dużo bardziej poczujecie pośladek właśnie podczas martwego ciągu, właśnie z kettlebell lub ze sztangą typu trap bar.